Kolejny odcinek mojego podcastu Ponad szklany sufit. Dzisiaj moim gościem będzie Michał Kolanko, dziennikarz polityczny Rzeczpospolitej i autor książek. Cześć Michał.
Cześć, dzięki za zaproszenie.
Bardzo, bardzo dziękuję. Zaczęłabym od takiego pytania, bo nasz podcast jest o sukcesach. Ty wiele lat pracujesz jako dziennikarz, zajmujesz się polityką i powiedz mi, kiedy miałeś taki moment, że odniosłeś wrażenie, że odniosłeś sukces, że to jest moment, kiedy jestem w miejscu, gdzie chciałem być, marzyłem o tym i, i kiedy to do, do ciebie dotarło? Może był jakiś przełomowy moment?
To jest bardzo trudne pytanie, bo też e, trudno siebie oceniać, tak?
Mhm.
Też e, ja jestem trochę w nietypowej dla siebie sytuacji, bo zwykle to ja zadaję różne pytania, a teraz ja słucham i staram się odpowiedzieć na twoje pytania, ale myślę, że na pewno ważnym momentem, gdy poczułem, jeśli mogę tak to powiedzieć, jakiś rodzaj sukcesu, to był moment, gdy opublikowałem pierwszą książkę. To było w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To książka się nazywa Game Changer i to wywoła-, wywołała dosyć dużo reakcji. Była dyskusja wokół niej, były recenzje, politycy się do niej od-, do niej odnosili, no i była taki, był taki szum. No i wtedy poczułem po, po kilkunastu latach już bycia dziennikarzem, że, że to jest taki ważny punkt zwrotny w jakimś sensie, no, no, w tym dobrym tego słowa, y, znaczeniu, ale na pewno każdy taki tekst, który się mocniej, mocniej przebija, który, coś, y, który też jest mocno, mocno cytowany, to jest takie wrażenie sukcesu. Pamiętam jedną jedynkę Rzeczpospolitej, tekst na pierwszej stronie o tym, że Polska uzyska odblokowanie pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. To był bodajże maj dwa tysiące dwudziestego czwartego, mm, czwartego roku, już po, po wyborach oczywiście. No i ta, ten tekst się sprawdził, bo też był szeroko cytowany. No i takie wrażenie jest, gdy się właśnie rano sprawdza internet, sprawdza media społecznościowe i widzi się swój tekst cytowany na różnych innych portalach, tekst, wywiad, no to, to jest takie poczucie suk-, sprawczości, sukcesu, ale tego właśnie, że się y, zrobiło coś, co nie tylko właśnie jest nacytowane, że osiągnęło się jakiś kolejny kamień milowy, właśnie a propos Krajowego Planu Odbudowy.
Sprawczości. Czyli czujesz się trochę game changerem, chociaż w swoim fachu.
To słowo rzeczywiście do mnie jakoś tak przy-, przylgnęło. Ja często go, z niego korzystałem, gdy pisałem, dla, czy współzałożyłem od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące siedemnastego roku, współzakładałem, za-, współzałożyłem taki serwis, nazywa się Czysta Polityka i tam posługiwałem się tym, tym słowem, ono do mnie przylgnęło, później politycy mnie jakoś tym określeniem kojarzyli, a później to słowo trafiło do, do słownika, bo Jakiś czas temu byłem na siłowni i dwóch, dwóch ćwiczących tam właśnie mówiło coś tam i że tak coś tam zrobią, to będzie game changer, więc to też jest takie poczucie sukcesu. Ale wtedy ta książka, no pierwsza książka to był taki moment zwrotny i te teksty, które się mocniej przebijały, rozchodziły, teksty w Rzeczpospolitej.
A przybliżysz słuchaczom, o czym była książka w dwóch zdaniach, trzech?
Książka była o tym, jak działa mechanika polityki. Ona jest, to jest zestaw wywiadów z ludźmi, którzy właśnie politykę robią. Za kulisami, za tymi zamkniętymi drzwiami, o tym, jak projektują kampanie marketingowe, o tym, jak działają te wszystkie wewnętrzne mechanizmy, też od, od marketingu po takie decyzje kampanijno-sztabowe. Ona wywołała reakcję, tak jak mówiłem, i to był taki też moment sprawczości.
A uważasz, że to jest konieczna pozycja wyborców, osób, które głosują, żeby przeczytać twoją książkę? Jak to działa?
Czy, czy jest konieczne, żeby tę książkę przeczytać, jeśli się głosuje? Na pewno warto, jeśli chce się poznać, jak ta polityka wygląda od tej drugiej strony, bo to, co widzimy, czy wyborcy widzą, to jest studio telewizyjne, Sejm, to są, nie wiem, jakieś demonstracje, to są te kampanie wyborcze, Tuskobus, Dudabus, starcia na Twitterze, w mediach społecznościowych, rolki w mediach społecznościowych, to wszystko jest ten teatr, a ja pokazuję to, co jest od drugiej strony. I myślę, że warto, warto spojrzeć na to, chociaż oczywiście tak mówił Bismarck, że nie powinno się patrzeć na to, jak się robi kiełbasę i politykę. I on to oczywiście mówił w, w pewnym kontekście, tam też historycznym, ale na pewno ta robienie tej politycznej kiełbasy jest, bywa czasami zaskakujące dla, dla obserwatorów, jak to wygląda naprawdę, bo polityka też to jest taki świat, w którym właśnie jeden z rozmówców tej książki mówi, że to jest taki świat na opak, że, że te reguły, które są w świecie poza polityką, one nie zawsze się sprawdzają w tym świecie politycznym.
Czyli pokazałeś, jak to wygląda od kuchni. A patrząc od kuchni, jeśli chodzi o ciebie, czy miałeś jakieś wyzwania, sytuacje, gdzie bałeś się, że coś może cię zepchnąć z tej ścieżki, którą wybrałeś tak naprawdę?
Tak, i to, to jest bardzo dobre, bardzo dobre pytanie i też gdy o to pytasz, to ja myślę o tym, że najtrudniejsze w ogóle, nie tylko w byciu dziennikarzem politycznym, ale w ogóle w, w każdej profesji, w każdym zawodzie jest to, żeby, żeby znaleźć taką naj, najważniejszą rzecz. Później jest takie coachingowe powiedzenie, żeby utrzymać, żeby najważniejsze było najważniejszym, tak? Żeby utrzymać tą najważniejszą rzecz najważniejszą w swoim życiu zawodowym. Myślę, że to jest trudne, żeby być sfokusowanym, też polskie <laughs> stwierdzenie, skoncentrowanym Cały czas na, na jednym, bo bycie dziennikarzem, ale nie tylko przecież dziennikarzem, no to jest też, to jest też moment, to jest też taki zawód, w którym jest bardzo wiele różnych rzeczy, które odciąga uwagę, tak? Twitter, media społecznościowe, rolki, ale też wyjazdy, konferencje, spotkania, inne, inne media, dla których się komentuje, tak, komentowanie w telewizji i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko potrafi od, odciągnąć właśnie od tej naj, najważniejszej rzeczy, czyli właśnie to myślę jest, to było zawsze też, to chyba dla każdego dziennikarza, nie tylko dla dziennikarza, jest pewnym wyzwaniem, żeby zwłaszcza w świecie, w którym jest tak wiele odwracaczy uwagi, nie mówię tu tylko o mediach społecznościowych, ale żeby też właśnie utrzymać tą najważniejszą rzecz najważniejszą rzeczą. Druga rzecz to jest taka, żeby utrzymać się w miarę z dala od komentowania, zwłaszcza w mediach społecznościowych. Ja wiele błędów, które popełniłem jako dziennikarz, które później były ze mną, się wiązały, czy były mi wypominane, no to wiele z nich, a chyba większość z nich, jeśli nie wszystkie, to były popełnione właśnie w mediach społecznościowych. Przez taką, takie coś, co dzisiaj jest taką manią, pasją komentowania. Każdy ma tego Twittera, każdy widzi jakieś wydarzenia, które się dzieją, no i myśli sobie, muszę skomentować, muszę coś powiedzieć. Nieważne, czy to jest na czymś się zna, czy na czymś się nie zna, czy trzeba komentować. Te media społecznościowe wykreowały coś takiego, że i politycy to mają to samo, to widać zresztą, ale dziennikarze też, że, że kom- muszą komentować, muszą od razu coś powiedzieć. Jak się coś powie od razu, to zwykle jest to ryzykowne, a czasami jest błędem. Czasami się za dziennikarzem czy za politykiem później po prostu, mówiąc tak kolokwialnie, ciągnie. Więc drugą rzeczą, którą, która jest takim wyzwaniem cały czas, czy była, no to jest to powstrzymywanie się od takiego komentowania. A jeszcze tylko jest trzecia rzecz, jednym zdaniem, to jest na pewno utrzymanie takiego work-life balance, żeby ta praca, która jest bardzo wciągająca, która jest super, która jest y, fantastyczna, żeby praca no nie stała się dosłownie całym, całym życiem, żeby właśnie work-life balance było jakimś balance, a nie tylko work.
Ja widzę, że jesteś bardzo aktywny, więc mam nadzieję, że ci udaje się zachować ten wo- work-life balance.
Staram się, staram.
Bo masz i wyjazdy z- służbowe i też jesteś aktywny poza wielu, na wielu obszarach. A ja chciałam cię zapytać, skoro jesteś tak aktywny i skoro odniosłeś ten sukces, to jaka była twoja cena za ten sukces?
Myślę, że ceną, ceną jest na pewno hejt, bo jednak będąc osobą, w jakimś sensie osobą publiczną, aktywny, ale też w zasadzie dzisiaj każdy jest osobą publiczną, bo każdy jest w mediach społecznościowych, tak? W zasadzie każdy publikuje, czy to są zdjęcia z imienin u cioci, czy zdjęcia z wakacji, czy zdjęcia, no nie wiem, z, z konwencji wyborczych, z tego Tuskobusa, Dudabusa, bo ja jeździłem też na przykład tym pierwszym Tuskobusem w dwa tysiące jedenastym roku i chyba wtedy z, z kolegami, którzy jeździli, byliśmy też takimi trochę pionierami tych relacji na żywo w mediach społecznościowych. Premier Tusk sobie gdzieś tam jedzie, my piszemy o tym na Twitterze. Wtedy to, dzisiaj to wydaje się czymś absurdalnie trywialnym, no ale wtedy to było coś, coś nowego, dwa tysiące jedenasty rok, czyli czternaście lat temu. Wtedy też politycy zaczynali właśnie relacjonować, być na, być w mediach społecznościowych. No więc każdy jest wystawiony na, na hejt, więc na pewno ten hejt jest ceną.
No i też, a druga rzecz to już, o której powiedziałem, tak, czyli ten, trzeba dbać o ten work-life balance właśnie, bo są kampanie wyborcze, wyjazdy, Tuskobus, Dudabus, wyjazdy zagraniczne, czasami bardzo, bardzo daleko. No i gdzieś to wszystko się tworzy taka wielka mm, gonitwa, tak, bardzo dobre słowo, wielka gonitwa też za newsem, za, by wyprzedzić konkurencję, żeby też nie tylko z newsem, ale z taką tezą, z insightem, z, z czymś świeżym, wyprzedzić konkurencję, a ta jest ogromna w tym, w tym zawodzie, w tej branży.
Gonitwa.
I tutaj trzeba bardzo dbać o to, żeby umieć odpoczywać, żeby umieć, umieć to wszystko zostawić, zająć się właśnie czytaniem, pisaniem różnych rzeczy jako odpoczynek też, ale odpoczynkiem po prostu, tak? Życiem prywatnym.
No to już wiemy, jaki, jaka była twoja cena trochę, no bo jednak jesteś w tej gonitwie, mi się wydaje, <laughs> cały czas.
Jest.
E, to jestem ciekawa, co cię skłoniło do tej gonitwy? E, dlaczego postanowiłeś zostać dziennikarzem? Dlaczego akurat właśnie politycznym? Czy to było coś z dzieciństwa? Czy może marzyłeś o tym? Może w domu czytaliście dużo e, gazet, książek? Co, co, jak to się u ciebie zaczęło w ogóle?
Na pewno w moim domu dużo się o polityce rozmawiało, tak? Pamiętam, że chyba, chyba moim jednym z takich pierwszych wydarzeń politycznych, które znam, pamiętam, no to jest porażka Lecha Wałęsy w wyścigu wyborczym z Aleksandrem Kwaśniewskim w dziewięćdziesiątym piątym roku. Pamiętam, jak rodzice bardzo to przeżyli, tak? Nie byli w stanie tego przetrawić, że tak się wyrażę, że, że Wałęsa przegrał z Kwaśniewskim. Dzisiaj oczywiście i o Wałęsie, i o Kwaśniewskim trochę ten wyścig wyborczy chyba oni sami go inaczej już wspominali. Wtedy to była dla zwolenników Lecha Wałęsy, to była wielka, wielka, wielka klęska i bardzo trudno było to, to zrozumieć. I w moim domu ta polityka w tym sensie, jako rozmowa o polityce, czy dyskusje polityczne o sprawach takich państwa, były zawsze, zawsze obecne w jakimś, w jakimś sensie. I, i myślę, że to chyba stąd się zaczęło, tak? Ja skończyłem prawo na Uniwersytecie Jagiellońskim, ale już jako też na, na studiach, byłem aktywny w różnych organizacjach studenckich, no jakoś tak się złożyło, w tych organizacjach jest tak, że człowiek też sprawdza się w różnych rolach, tak? I jakoś tak się złożyło, że na przykład okazało się, że mam jakiś tam talent, czy jakoś dobrze mi idzie po prostu robienie notatek z różnych spotkań, wydarzeń, jakichś e, informacji, pisanie, tak? No i tak kawałek po kawałku, kamyczek po kamyczku, później e, jeździłem na staże do, do Warszawy, do różnych e, redakcji, no i to się już rozpoczęło. No ja dosyć szybko wiedziałem, że prawo skończę, skończyłem, ale nie będę, nie będę prawnikiem, na pewno, na pewno nie będę dobrym prawnikiem, że będę lepszym dziennikarzem, tak mi się wydawało, no i chyba się to sprawdziło.
Mhm. No ale to jak na studiach się wydarzyło albo na tym stażu, że akurat poszedłeś w kierunku polityki? Czy ktoś ci przydzielił taki staż, czy, czy sam to wybrałeś? Jak to się wydarzyło?
No to moje zainteresowanie polityką jeszcze z, z dzieciństwa, z tego właśnie z, z domu rodzinnego, z tych rozmów z, z rodzicami o, o polityce, jakoś się na to, na to przełożyło.
Dobrze. Ale wkradł tu się też element pisania książek, więc dlaczego książki, które były dla ciebie momentem, gdy poczułeś, że odniosłeś sukces?
Takim momentem zwrotnym właśnie, game, game changerem. Na pewno książki dają nowe możliwości, inne możliwości niż tylko y, teksty, tak? Czy, czy komentarze, bo ja też mam swój własny podcast w Rzeczpospolitej razem z, z Michałem Szułdrzyńskim. Y, książki dają nowe możliwości opowiadania pewnych tematów, historii. Książki też dają wolność, y, która jest większa niż w przypadku tekstów, które mają nawet, nie wiem, piętnaście szesnaście tysięcy znaków, już nie mówiąc o tekstach, które mają cztery pięć tysięcy znaków. I myślę, że też dają też możliwości, no właśnie, pokazania spraw trochę tak super głęboko, tak? Kampanii wyborczej, ale też ludzi. Bo też to, co jest bardzo fascynujące w dziennikarstwie w ogóle, ale też chyba w politycznym, to jest to, że się jest bardzo blisko ludzi, czy jest się w ogóle blisko wydarzeń historycznych, ale też blisko ludzi, którzy te wydarzenia historyczne tworzą. Tak jak mówiłem, no jeździłem z, z premierem Tuskiem w Tuskobusie, wydałem książkę z Szymonem Hołownią, marszałkiem Sejmu, i rozmawiałem też z ludźmi, czy niektórymi do dzisiaj rozmawiam w książce Game Changer, z tymi, którzy tworzą kampanie wyborcze, więc książki, teksty, wywiady nawet długie takich możliwości nie dają. Poza tym bardzo fajna jest taka idea, że jest jakaś właśnie idea w głowie, o kimś, z kimś się rozmawia, ktoś coś proponuje, ale jest idea w twojej głowie i później ona staje się takim przedmiotem fizycznym. Ja to mam też oczywiście codziennie, bo codziennie moje teksty są w Rzeczpospolitej, no ale to jednak jest trochę coś, coś innego, tak, że jest taki przedmiot fizyczny, obiekt, książka, którą później można podpisywać i ona staje się takim czymś trwałym, trwalszym nawet niż, niż wydania, na pewno niż trwalszym niż teksty w internecie, rolki, wiadomości w social media.
Czyli stała się dla ciebie, twoje książki stały się dla ciebie dopełnieniem zawodowym.
Tak, ale też możliwością rozwoju.
Mhm.
Wydaje mi się, że dziennikarze powinni pisać, pisać książki. Tak jest w Stanach Zjednoczonych, że ci najlepsi dziennikarze, ja się interesuję amerykańską polityką, mediami, że ci najlepsi dziennikarze z tego topu absolutnego, jeśli chodzi o politykę, ale nie tylko, no, wydają książki, tak? O różnych rzeczach, ale głównie kampanijne, wyborcze. Teraz jest ileś książek na przykład o tej drugiej kampanii, czy kolejnej kampanii Donalda Trumpa, o tym, jak wygrał i, i tak dalej, i tak dalej. One robią ogromną tam, jeśli są dobre naprawdę, to robią ogromne nie tyle wrażenie, co mają przełożenia na tą debatę publiczną.
Czyli są game changerami.
Niektóre, niektóre tak, niektóre tak, niektóre echa niektórych z nich zresztą trafiają do, do Polski.
To chciałam cię zapytać a propos tego, bo jesteś dziennikarzem politycznym i jak rozpoczynałeś swoją karierę, nie miałeś pewnie wielu kontaktów, nie miałeś może znajomości, bo żeby z kimś porozmawiać z świata polityki, to też trzeba mieć numer telefonu albo przynajmniej, żeby ktoś cię kojarzył. A też naszym odbiorcom może się wydawać, że świat polityki jest taką zamkniętą bańką. Więc no pytanie do ciebie, czy to jest ta zamknięta bańka, czy było ci trudno?
Na początku jest trudno, bo politycy czy sztabowcy, ludzie z zaplecza ciebie nie znają. Nie, ta, to jest, myślę, podstawowa trudność, ale znają w najlepszym przypadku twoją, twoją redakcję, twój brand, pod którym publikujesz. To trochę ułatwia sprawę, jak się dzwoni tak i zupełnie się kogoś, kogoś nie zna. Więc to, to jest jakiś taki, taka rzecz, która ułatwia te zawieranie tych, czy, czy te znajomości, można powiedzieć relacje, budowanie tych relacji z, z politykami. Myślę, że inna rzecz to jest też taka, żeby po prostu być na miejscu, gdzie się coś dzieje. Tak? Kiedyś ktoś powiedział mi o którymś z tych, z tych staży, o których wspominałem, że no dziennikarz, reporter, ale bardziej po prostu dziennikarz jest zawsze tam, gdzie się coś dzieje. Tutaj mamy, mówimy o Sejmie, mówimy o tych konwencjach wyborczych, o tych tuskobusach i tak dalej. To też ułatwia sprawę, no bo po prostu jesteś blisko polityków w Sejmie, możesz podejść, zagadać, przedstawić się, zapytać o coś. I tak się buduje te relacje, znajomości, które później procentują latami.
To teraz tak troszeczkę,
I też nie, nie zabraknie, nie trzeba mieć trochę pewności siebie, nawet dużo.
no myślę, że sporo, <laughs> żeby tutaj się przebić. Um, ja chciałam się zapytać o media troszkę, bo pracujesz w mediach od lat. I powiedz mi, jakie teraz media mają wyzwania i jakie mogą mieć szanse w przyszłości, bo ten świat konsumentów, konsumowania treści, sposób, jak przyswajamy informacje, bardzo się zmienia.
To prawda, gdy ja zaczynałem karierę w dziennikarstwie, to jeszcze na przykład modne były blogi. Ja w ogóle pisałem kiedyś bloga o amerykańskiej polityce i tej technologii w amerykańskiej polityce i to był blog w dwa tysiące ósmym roku pisany, gdy właśnie był szał wokół Baracka Obamy jako kandydata na prezydenta i tych technologii, których on używał w swojej kampanii wyborczej. I wtedy było coś takiego na przykład jak, jak blogi, więc rzeczywiście ten świat mediów się bardzo zmienił. Myślę, że wyzwania też się, też się oczywiście zmieniły. Jednym z nich jest to, że politycy próbują uciekać od mediów, tak? Mają możliwości technologiczne, których nie mieli wcześniej, żeby uciekać od mediów, tak? Żeby budować własne kanały komunikacji, oczywiście social media, ale też newslettery, też dłuższe formy, nie tylko rolki, ale nie wiem, pod, nie tylko krótkie wideo, ale też podcasty. Też zdarza się tak, zdarzają się takie sytuacje, że no politycy rozmawiają sami ze sobą. To nie chodzi o to, że rozmawiają sami ze sobą w Sejmie, ale rozmawiają sami ze sobą w różnych formatach. Później to publikują. To jest takie no, zupełne już właśnie pominięcie czy ominięcie roli, roli mediów. Więc myślę, że to jest jedno wyzwanie. Politykom się wydaje, ja uważam, że, że im się właśnie wydaje, że mogą pominąć dziennikarzy albo też iść od razu do mediów, które są bardzo wyraźnie, użyję takiego eleganckiego słowa, sprofilowane, spolaryzowane. To widać też po no, najważniejszych politykach w Polsce. Niektórzy z nich właśnie idą tylko do tych, rozmawiają z ludźmi, którzy są wyraźnie yy, sprofilowani, tak bym to ujął delikatnie.
Czyli oni tworzą własny kanał, który, trzeba powiedzieć głośno, jest subiektywny, bo jest ich wizją, ich opinią.
Tak, ale im bardziej to robią, tym bardziej też jest wrażenie, że od czegoś właśnie uciekają. Yy, Tym, tym większe jest takie wrażenie, że chcą się zamknąć we własnej bańce i też nie docierają do nowych potencjalnie widzów, słuchaczy, czytelników, którzy są widzami, słuchaczami tych właśnie obiektywnych mediów.
A komu powinno bardziej zależeć, żeby dziennikarze e, rozmawiali z politykami? E, naszym wyborcom czy politykom? Tak
Myślę, że opinii, opinii publicznej, na pewno opinii publicznej. Ja też uważam, że to jest też podstawowa misja dziennikarska. Ja też swoją misję jako dziennikarza właśnie widzę jako misję przed opinią publiczną, żeby ujawniać właśnie te kuluary, kulisy, zaglądać za tą kotarę. Natomiast to jest jedno wyzwanie, ten trend ucieczki od, od mediów. A drugie, to, to nie będę żadnym, nie, nie powiem nic odkrywczego, drugie to jest zmieniająca się technologia, tak? Wejście do gry A I na tą skalę. To jak to zmieniło rynek, jeśli chodzi o, o wydawców, o tych ludzi, ludzi, którzy, firmy, brandy, które publikują treść, tak? Jak bardzo ten rynek się zmienia dosyć dynamicznie w, w tym roku, tak? Widzimy to w największych, widzimy to po prostu w tym, jak się dzisiaj wyszukuje informacje, tak? Dostaje się, dostaje się skrót wyprodukowany przez sztuczną inteligencję i to wpływa na to, jaki jest ruch, tak? Tutaj nie, to nie, nie odkryje tutaj Ameryki, to są globalne, globalne problemy.
Ale wspomniałeś wcześniej o polaryzacji. E, jestem ciekawa, czy polaryzacja jest dobra, czy jest zła?
To jest bardzo dobre pytanie. Myślę, że z punktu widzenia wyborców, odbiorców raczej jest czymś złym, tak? Ono prowadzi do takich skrajno, do skrajnych, do budowy skrajnych obozów, które są w ważnych sprawach się już nie potrafią porozumieć. Myślę, że to jest dzisiaj w Polsce ogólnie duży problem, że nawet w tych najważniejszych sprawach dotyczących bezpieczeństwa, ale też energetyki, demografii, ochrony zdrowia, tak? Te, ta polaryzacja wymusiła w jakimś sensie na politykach to, że oni nie mogą już oficjalnie przynajmniej rozmawiać z przedstawicielami innych partii, bo gdy kamery gasną, gdy jest zamknięte posiedzenie, nie wiem, Rady Bezpieczeństwa Narodowego, to na szczęście tam jeszcze te podstawy porozumienia są. Ale jak widać w tych bieżących sporach, że one się też kruszą i to takich właśnie sprawach, no dzisiaj absolutnie najważniejszych dla, powiem to może to górnolotnie zabrzmi, ale no, trudno tego użyć słowa innego, przetrwania Polski jako niepodległego państwa. Więc myślę, że z punktu widzenia wyborców polaryzacja jest czymś fatalnym, ale też z drugiej strony no, to jest też taki, taki wytrych, taki łom, takie narzędzie, którego politycy u- używają, bo tak jest też łatwiej, tak, za czy przeciw, okrągły stół w, w Pałacu Prezydenckim za czy przeciw, tak, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest tylko jeden drobny, drobny przykład. Natomiast no, też polaryzacja wpłynęła na rynek, na media, tak. Media się też podzieliły na różne grupy, środowiska, obozy. Natomiast ja uważam, że o ile spór jest realny na, na wielu płaszczyznach, to ta polaryzacja na tylko jasną i ciemną stronę mocy jest po prostu czymś takim wygodnym wytrychem, czasami też taką drogą na skróty, żeby no, nie patrzeć wielu stron. Dla polityków jest wygodna, no bo właśnie wystarczy rzucić taki, jak to się teraz dzisiaj też mówi, rage bait i już wszyscy się kłócą i można się zająć czymś innym. No ale to jest właśnie droga na skróty. Więc myślę, że nawet jeśli Ta polaryzacja dzisiaj też się opiera na dwóch osobach w Polsce i ona nie zniknie, jak te osoby przestaną być aktywnymi politykami. Oddadzą się na emerytury. Ale spór nie zniknie, ale polaryzacja już teraz, zresztą nie wchodząc w szczegóły, widać, że po jednej, po stronie bardziej konserwatywnej, po stronie bardziej progresywnej jest też wiele odcieni różnych podejść.
Tylko my tak naprawdę trochę chciałabym się skupić na tobie dzisiaj tak naprawdę, no bo w moim odczuciu odniosłeś ten sukces jako dziennikarz polityczny, pisałeś książkę, jesteś tutaj wiele lat, czujesz misję w tym, co robisz. I chciałabym cię zapytać, jaką byś dał sobie radę dziesięć lat temu, jakbyś zaczynał, albo dwadzieścia lat temu. Jak, jaka to by była rada? Co byś inaczej zrobił w swoim życiu?
Na pewno dałbym sobie jedną radę, żeby się jeszcze mocniej trzymać właśnie tego, żeby nie dać się, ja się nigdy nie dałem zapisać do żadnego z tych, z tych obozów, próbowano mnie zapisać be-, bezskutecznie do jednego, drugiego, do, to było czasami komiczne, czasami nie. Więc dałbym sobie radę, żeby jeszcze bardziej się tego trzymać, bo to jest, to jest właśnie dobra strona mocy, to jest ta właściwa strona mocy. Właśnie nie dać się zapisać jako dziennikarz do, do różnych obozów, nie dać się zrobić z siebie albo wybrać taką prostą, łatwą ścieżkę bycia aktywistą przebranym za dziennikarza, bo takie ścieżki też, też są. Nie będę tu wymieniał nazwisk ani nic, bo to nie o to chodzi. Ale radę, którą bym sobie dał, żeby czego unikać, to właśnie tego komentowania w mediach społecznościowych, żeby jeszcze bardziej wycofać się z mediów społecznościowych, zwłaszcza z, z Twittera kiedyś, z X-a, żeby jeszcze bardziej skupić się właśnie na pisaniu tekstów, na zdobywaniu informacji, rozmów, na rozmowach ze źródłami, na analizowaniu tych informacji i pisaniu książek.
I pisaniu książek. Pisaniu książek. Dobrze, Michał, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Dzisiaj z nami był Michał Kolanko, dziennikarz polityczny Rzeczpospolitej, autor książek, między innymi Game Changer, o którym dzisiaj wspomnieliśmy. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo.